Piotr Glen, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie. Witam Państwa ze studia SGH i TOGETAIR na Międzynarodowym Szczycie Klimatycznym. Moim i Państwa gościem jest pan Kamil Sobolewski, główny ekonomista Pracodawców RP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Kamilu, jesteśmy na szczycie klimatycznym, rozmawiamy o tym, jak walczyć o to, żeby ratować klimat, mówimy o deregulacjach w tym zakresie. No a z drugiej strony pojawia się temat twardej polityki biznesu, tego, co się dzieje w sytuacji geopolitycznej w Stanach Zjednoczonych chociażby, czyli o decyzjach administracji Donalda Trumpa. Jak z Pana perspektywy Europa ma sobie z tym poradzić? Europa, która walczy przecież o konkurencyjność, o czym mówił raport Mario Draghiego, o czym mówiła deklaracja budapesztańska, że Europa jest niekonkurencyjna. No a z drugiej strony chce być tym driverem w tematach walki o utrzymanie klimatu, o to, żeby o ten klimat dbać. Jak Europa sobie ma z tym poradzić z Pana perspektywy?
Ryzyko klimatyczne jest obiektywne. Ono nie zależy od Donalda Trumpa i innych polityków. Musimy coś zrobić z naszym wpływem na klimat, bo inaczej historia o straconych pokoleniach może się okazać po prostu prawdziwa. Ale nie zrobimy tego samodzielnie w Europie, podczas gdy reszta świata będzie robiła niewiele w tym samym kierunku albo wręcz podejmowała działania w przeciwnym kierunku. Nasuwa mi się tutaj taka informacja, że Rosja korzysta na ociepleniu klimatu w ten sposób, że węglowodory wydobywane, do tej pory transportowane rurociągami do Europy, może wywozić ze swojego terytorium przez teren Morza Północnego, a zatem brak mrozu w tamtych rejonach jest warunkiem możliwości eksportowych. Więc mamy kraje, które nie pchają równie mocno w tą samą stronę jak Unia Europejska, a nawet pchają w stronę przeciwną. I w związku z tym jedynym sposobem na naszą skuteczność, nas, Europejczyków, w skutecznej walce o klimat, jest udowodnienie, że zabieganie o klimat jest źródłem długofalowych przewag konkurencyjnych. Że to nie jest element kosztowny, bolesny, ale zrobimy, żeby być wiarygodni, dzielni i odpowiedzialni, tylko żeby pokazać, że to jest oręże w walce o konsumentów, w walce o rynki, w walce o rentowność przedsiębiorstw. To jest cel, dlatego musimy umieścić klimat i regulacje dotyczące dbania o klimat w obszarze konkurencyjności gospodarki. To szczególnie ważne dzisiaj, kiedy walczymy w Europie o bezpieczeństwo, zarówno to bezpieczeństwo zewnętrzne, militarne, jak i wewnętrzne, stabilność społeczną, stabilność polityczną. To wszystko się opiera o silną gospodarkę, gospodarce, w której kolejnym grupom społecznym dobrobyt się poprawia I takie, która jest odporna na agresję zarówno hybrydową, ataki hybrydowe uderzające w jedność społeczeństw, z czym Europa Zachodnia ma dzisiaj poważny problem, nie możemy na to zamykać oczu, jak i o takie bezpieczeństwo w twardym wymiarze militarnym, które opiera się o siłę finansową państwa, o nakłady, które jeśli się ponosi, to w pewnym sensie rezygnuje się z elementów konkurencyjności, więc trzeba mieć bardzo dużo siły, żeby te nakłady udźwignąć i dalej iść naprzód.
To jeśli mówimy o sile, miałem przyjemność uczestniczyć w panelu, w którym pan niedawno brał udział, otwierającym scenę biznes i ciekawe porównanie pan zastosował dotyczące naszej wybitnej sportsmenki Justyny Kowalczyk. Wspomniał pan o tym, że jeśli Justyna ciągnie potężną oponę, to ćwiczy mięśnie, natomiast jeśli do niej dolejemy jeszcze 2 tony betonu, to już wtedy pozrywa ścięgna i nic z tego nie będzie. I właśnie trochę nawiązał pan właśnie do kwestii klimatycznych. No to czy mamy walczyć, rozumiem, o ten klimat, o tą neutralność klimatyczną, ale w taki sposób, żeby chyba właśnie nie pozrywać tych mięśni.
Tak, mamy nie pozrywać mięśni, nie połamać kości, a jednocześnie dążyć we właściwym kierunku, we właściwym tempie. I to jest ogromne wyzwanie, bo łatwo wpaść w taką mantrę idźmy wolniej, może nawet zatrzymajmy się albo zawróćmy z tej drogi, skoro odpowiadamy tylko za kilka procent zanieczyszczeń, nie róbmy tego. A z drugiej strony no, potrzeba jest obiektywna. I z tego powodu wydaje się, że powinniśmy bardzo działać w stronę konkurencyjności tam, gdzie ona nie szkodzi klimatowi. I druga rzecz, poszukiwać takich miejsc, gdzie przepisy prawa, regulacje europejskie, które w zamierzeniu miały służyć klimatowi, nie służą temu klimatowi, a szkodzą konkurencyjności. Moim zdaniem pierwszym krokiem jest przegląd tych regulacji, które do tej pory zostały wprowadzone, pod takim kątem, na ile one służą celowi. No bo jeżeli na przykład system ETS, który bardzo pomaga w modernizacji energetyki, ale on powoduje, że produkcja stali i aluminium jest eksportowana poza granice Unii Europejskiej, a nasze zużycie stali i aluminium nie maleje, tylko rośnie, no to my w tym momencie zaczynamy udawać, że kominy, które wyrastają na Ukrainie, w Turcji, w Chinach czy w Indiach, że one nie są emisyjne. One są prawdopodobnie bardziej emisyjne niż ta sama produkcja, która by powstała w Unii Europejskiej. To jest jeden przykład, konkretny przykład hipokryzji. Drugi przykład hipokryzji to jest wtedy, kiedy instytucje finansowe, fundusze i banki nie mogą finansować ogromnych firm energetycznych, które ciągle mają duży udział węgla w miksie, Dlatego, że to jest uważane za finansowanie czarnej gospodarki. No jeśli te nakłady mają służyć szybkiemu odejściu od czarnej gospodarki i produkcji energii z atomu czy ze źródeł odnawialnych, albo magazynowaniu energii ze źródeł odnawialnych, to powinniśmy finansować te projekty, a nie skupiać się na tym, że robią to firmy, które na dzisiaj dla zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego nie mają innego wyjścia, jak produkować w oparciu o źródła, które powstały dekadę, dwie dekady, trzy czy nawet cztery dekady temu. I podobną rolę pełni podatek CBAM, cło węglowe w Europie, które, przypomnijmy, miało zrównywać konkurencyjność europejskich firm na rynku wewnętrznym, tylko na rynku wewnętrznym, względem tych firm z zagranicy. Tak? Chodziło o to, że my prawdopodobnie nie wyeksportujemy energochłonnych dóbr na zewnątrz, no bo mamy ambitniejsze cele środowiskowe, no ale nie róbmy tak, żeby ten import surowców energochłonnych ze świata zalewał nas tylko dlatego, że my wewnętrznie liczymy emisje, a na zewnątrz udajemy, że ich nie ma. Był to krok, próba kroków w stronę unikania hipokryzji, ale za mało daleko idący. Mianowicie projektem cła węglowego objęto tylko te firmy, które produkują energochłonne dobra, a nie te, które je przetwarzają. I co to oznaczało? To dla producentów silników, sprzętu elektromaszynowego, samochodów, pralek oznaczało, że ci producenci, którzy są w Unii Europejskiej, zapłacą wyższe koszty surowca, a nie wezmą więcej za swoje produkty od konsumentów, podczas gdy importerzy z Turcji czy z Chin zapłacą takie same jak dotychczas koszty surowca, bo oni nie produkują w Europie, a na rynku europejskim będą konkurować z producentami, których dociśnięto. A zatem byliśmy o krok od tego, aby docisnąć europejskich producentów. Branża AGD to połączyła to na każdym mokrym AGD, czyli na pralce lub lodówce to było 10 do 20 euro, 40 do 80 zł. Przy marżach handlowych 2-3% to były naprawdę lwie udziały w marży, która tam jest realizowana. To było, gdyby to weszło, byłoby to trwałe upośledzenie konkurencyjności europejskiego przemysłu, już nie energochłonnego, tylko przetwórczego. Dobrze, że się z tego wycofujemy i wydaje się, że są takie dwa poziomy, na których widać pewien zwrot w stronę zdrowego rozsądku. Pierwszym poziomem, tym najszerzej tutaj też na szczycie klimatycznym omawianym, to są zmiany w proponowanych regulacjach. Czy w cle węglowym, czy w raportowaniu, w dyrektywach dotyczących raportowania.
Jeśli pozwoli pan, dotykamy dyrektyw, no to nie mogę w tym momencie nie przerwać naszej dyskusji i wtrącić się z jednym pytaniem dotyczącym pakietu uproszczeń proponowanego przez Komisję Europejską, czyli Omnibusa, ogłoszonego 26 lutego. No, Projekt wywołuje ogromne emocje w biznesie. Pan reprezentuje pracodawców RP, no czyli biznes. Jak biznes podchodzi do, ten skupiony u Was, do tych zapowiedzi?
Ja myślę, że ten biznes skupiony u nas widzi szerszy kontekst. Omnibus to nie jest samodzielna inicjatywa Komisji Europejskiej, która doszła do pewnych wniosków i go zaproponowała. Omnibus to jest emanacja Donalda Trumpa, emanacja bardzo poważnych przemyśleń wśród elit europejskich, które podlegają dzisiaj wstrząsowi i reagują w sposób radykalny, wstrząsowy, zdecydowany. One reagują na przykład gwałtownie zwiększając wydatki obronne w Europie, ale reagują też poprzez zmianę priorytetów gospodarczych. I najlepiej tę zmianę priorytetów gospodarczych widać w manifestie Europejskiej Partii Ludowej. To jest największe ugrupowanie w Parlamencie Europejskim, które ciągle potrzebuje jeszcze dwóch koalicjantów, żeby osiągnąć większość i które sformułowało jasne cele. Odejście od cła węglowego co najmniej na 3 lata, odejście od raportowania finansowego na co najmniej 3 lata i szereg innych polityk, które ocierają się również o klimat. I no, na przykład redukcja przepisów w ogóle w skali 2 do 1, czyli wycofujemy 2 razy więcej przepisów niż wdrażamy. To się znajduje w tym manifestie. A zatem widać, że ten zwrot na konkurencyjność w środowiskach politycznych nastąpił bardzo gwałtowny. Komisja Europejska nie zinternalizowała jeszcze tego zwrotu, ponieważ to jest ogromna machina urzędniczo-biurokratyczna, która w określonym kierunku pracowała przez ostatnie 20 czy 30 lat. I ona nie wykona zwrotu na pięcie, bo zmieniły się priorytety polityczne. Dlatego, kiedy patrzymy w dużym biznesie na omnibus, czy na proponowane zmiany w dyrektywach raportowych, to widzimy takie częściową implementację tego, co powiedzieli politycy na szczeblu decyzyjnym, że ma się zmienić. Widzimy, że to są takie kroki tylko w połowie tak daleko idące, jak wola polityczna w tej chwili wskazuje. Tak? Na przykład raportowanie ma nie być zlikwidowane całkowicie na 3 lata, zgodnie z propozycją Komisji, tylko ma być ograniczone wyłącznie do dużych firm.
Tak.
No to jest o tyle ciekawe, że co zrobią te duże firmy, żeby zaraportować wszystko, co muszą.
Przecież one w ramach łańcucha wartości będą potrzebowały informacji od tych firm mniejszych.
A zatem małe firmy zamiast raz zaraportować do jednego centralnego ośrodka i mieć z głowy kwestię raportowania, bo nie chcą być tym obciążone, będą zapytane przez pierwszego, drugiego i trzeciego kontrahenta oraz pierwszy i drugi, trzeci bank.
i Dokładnie.
Dokładnie o to chodzi, więc jakby okaże się, że coś, co chcieliśmy zliberalizować, ułatwić, na końcu okaże się ciężarem, tak?
Tak.
Więc niestety czasem tak jest, tak jak z tym CBAM-em, jak go chcemy wprowadzić, to cło węglowe, wprowadźmy je na cały łańcuch wartości, może nawet do usług. Tak, żeby skoro chcemy przenieść ten koszt na konsumenta, to żeby on naprawdę trafiał na konsumenta, a nie wycinał europejski przemysł przetwórczy w imię szczytnych ideałów ograniczania emisji, bo to nie jest żadna redukcja emisji, to jest wycinanie własnej konkurencyjności bez pozytywnego wpływu na klimat. Tego powinniśmy uniknąć. I tak samo z tym raportowaniem. No jak chcemy ulżyć tym małym przedsiębiorcom, no to im ulżyjmy, a nie mówmy, że im ulżyliśmy, ale jednocześnie skazujmy ich na to, żeby oni raportowali do odbiorcy A, odbiorcy B i dostawców finansowania ABC.
Dokładamy im jeszcze więcej pracy. Tak. Dokładnie.
To jest bez sensu. I dlatego mi się wydaje, że duży biznes to widzi. I duży biznes patrzy na to w przekroju pewnym i ma świadomość, że to, co się w tej chwili dzieje, to jest początek negocjacji, gdzie tak z poziomu politycznego, jak i z poziomu biznesowego Komisji Europejskiej musimy uświadomić, że to jest zmiana w stronę przemyślenia tego, co było i zorganizowania tego lepiej, przy zachowaniu strategicznego kierunku, którym jest odpowiedzialność i z którego nie odpuszczamy, ani nie odpuszczamy z ambitnych celów, ale musimy zmienić metody działania. Te metody to nie może być opona, która jest za ciężka. Justyna musi stopniowo te swoje mięśnie napinać i trenować, żeby być coraz solidniej zbudowana i coraz szybsza, kiedy zdejmiemy obciążenie, a nie po to, żeby padła z przemęczenia, zanim dojdzie do wyścigu. Tak? Tego sobie nie róbmy.
Czyli reasumując i podsumowując naszą dyskusję, nie rezygnujmy z treningu, tylko niech on będzie prowadzony w rozsądny sposób.
Tak jest, ale ze świadomością, że przyjdzie dzień próby i że wtedy trzeba być gotowym, że nie można w międzyczasie popijać Coca-Coli i zajadać wafelków.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Kamil Sobolewski, główny ekonomista Pracodawców RP. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.